O, Wilverin jakieś, dobra. Kurczę, zaraz będzie deszcz padał. O, jakiś tam typek. Eee, czyżby Khajiit? Chyba tak, dobra. Taki łepek. Pła! Ho, ho, ho. Do widzenia. Ej, nie trafiłem. What the... Pu! Ła! Piękny cios, dobra. Eee, żelazną buławę nie biorę, żelaznej buławy nie biorę, ponieważ taką mam. Eee, ale weźmiemy za to wytrych. Eee, uuu, laczki Kubota. Mm, poczekajcie, co ja w ogóle zabrałem? Mm, cyk, cyk i cyk, dobra. Jeszcze tylko czapeczka i nagolenniki i będzie cały futrzany komplet. Dobra, jakiś kwiatek, to weźmiemy. I zobaczymy, co się znajduje w tym Wilverin. Poczekajcie, gdzie tu wejście w ogóle jest? Jest bardzo brzydka pogoda. O, jakaś skrzyneczka, dobra. Eee, piętnaście sztuk złota. Okej, wchodzimy. Dobra. What the? Się przestraszyłem do cholery! Uff. Dobra, mam chyba, sobie chyba stalowy miecz, bo jest lepszy, albo żelazny. I damy... Ale przypał! O, lo, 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 lo. O, ale dostałem w ryj. Znaczy nie w ryj, ale... Teraz damy mu nauczkę! A, pięknie, dobra. E, żelazną bu- żelaznej buławy nie bierzemy. Mm, czekajcie, odpalę jakiś, jakąś pochodnię. Ehm, okie. Będzie lepiej widać ogólnie. No i dobra, no i lecimy dalej. Mm, tu nic ciekawego nie ma, czyli lecimy w dół. O, o, jakaś modelka, czy też model. Dobra, tak się kradamy. Poczekajcie, wezmę sobie... Um, zrobię to tak, żeby było szybciej. Okej. Wyciągamy szybko mieczyk i dajemy w poryju.
Damn rats, always skirt.
Pła! Mm, toporek. Żelazny topór bojowy nie bierzemy. Żelaznego toporka nie bierzemy. Ale weźmiemy tą tarczę. Ponieważ jest to lekki. Ja mam tutaj ciężki pancerz. E, nie, ja mam tarczę z szorstkiej skóry. Czyli dobra, czyli mi się pomyliło. A, myślałem, że tego nie zauważę. Ha, ha, ha. Nie na mnie takie sztuczki.
Nothing to worry about here. Just my eyes playing tricks on me.
Mm. Oj, ktoś tu jest. O, widzę tam modela, czy też modelkę. Dobra, dziabniemy go z tego łuku. Pua! Hmm. E, na szczęście nik- nikogo nie ma. Co jest? Co jest? Wow, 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 spokojnie! Ty! Się przestraszyłem znowu! Ty głupia suko. Przestraszyłaś mnie. Bandytko, ty. Mm. Dobra, żelazna strzała i tylko tyle weźmiemy od niej. Nic mi się innego nie przyda. A, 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 a. Pyk. O, futrzane nagolenniki, świetnie. E, od razu założymy. I jeszcze tylko czapeczka by mi się przydała i by było fajnie. Okej. O, dobra, weźmiemy wszystko. O, dobra, mamy tutaj kolejnego kolesia. Ale przypał! Dobra, wykończymy go. Ty mi się tutaj nie lecz, chłopie! Czy co tam robiłeś? On tam duszka sobie przyzwał. No. No i pięknie, dobra. Eee, no i lecimy dalej. Uuu, kolejny bandyta. Tak w łepek, żeby dostał, fajnie by było. Ale headshot! Piękny strzał! O, tam kolejny.
Must have been the wind.
Uuu.
I better cut down on the ale.
What the f...
Starting to see.
Kuźwa! Ale oni mnie stra straszą. Tabi tabi! Po! E. No nieźle mnie pieprznął. Mm, okej. Tylko zabieram to, co moje, panowie. Dobra, mógłbym się troszkę uleczyć. Byłoby fajnie. Jakiś woreczek. No to nie, tu, tutaj nic ciekawego niestety nie ma. Eee, ale mamy za to jakieś drzwi. Dobra, włazimy. Dobra, pochodnia. I tak dyskretnie się podkradamy, żeby nikt nas nie zauważył.
Yy, dobra, pusto. Ale za to tam ktoś jest. Dobra. Tak prosto headshota takiego. Pła! A, zobaczymy, czy headshot był. Ale prosto w usta dostał. <laughs> LOL. <laughs> Jak to dziwnie wygląda. Prosto w mordę. Dobra, niech się cieszy. Eee, Okej. No i dobra. Ale ten elf szybki jest. Eee, Wytrych i żelazne buty. Hmm, nie będę ich brał. Ja wolę lekkie buty. Lekkie są lepsze. Ale czapeczki nikt nie ma. O, jest jakaś skrzyneczka, dobra. A tam. <clears throat> Jeszcze zobaczymy tutaj i potem możemy się wracać. E, tam jeszcze było przejście na górę, jak dobrze zauważyłem. E, zaraz zobaczymy. E, myślałem, że ta jaskinia, mm, nie jaskinia, tylko mm, te miejsce właśnie będzie e, większe. Nie spodziewałem się, że to będzie takie krótkie, takie małe, o. Myślałem, że to będzie zwiedzania, a zwiedzania. To się okazało takie, hmm, troszkę lipka. Poczekajcie, gdzie to było, gdzie to było, gdzie to było? To było tutaj, tak, dobrze. Dobra, dyskretnie się podkradamy, żeby nikt nas nie uciupał. Ej, no bez jaj, tu nikogo nie ma. Ho. Dobra, jakieś kamyszki mamy. Mm, bierzemy, to też bierzemy. Jakieś pismo, dobra, wezmę je. Mm, mm, nie to. Bardzo łatwy zamek, okej. A dobra, weźmiemy wszyściutko. No i jakiś woreczek. Ej, kubek niechcący zabrałem. Nie chciałem kubka. Dobra, idziemy w kimona na godzinkę. No i dobra, no już to, tą miejscówkę już e, zwiedziliśmy. Także idziemy mm, e, poszukać innej. Tutaj za mało przeciwników e, było. Ja w Oblivionie lubię e, walczyć. Nie wiem czemu, ale po prostu lubię to. Lubię walczyć w Oblivionie. Sprawia mi to naprawdę e, satysfakcję. I wielką frajdę.
E, w Oblivionie nie jest, nie jest właśnie trudno znaleźć jakieś, e, jakąś ruinę czy coś. Albo opuszczonej jaskini. Bo tego jest naprawdę od cholery. Że tak się mówi. O nie, leje deszcz. No niedobrze. Wrogowie? Jacy wrogowie? Nie ma żadnych wrogów. No wrogowie, no. A, dobra, trudno. Będziemy musieli się... E, <clears throat> przemieszczać właśnie w takim deszczu cholernym. Dobra, sobie zapiszę w sumie. Oho, ho. Żeby mi troszkę tutaj nie e, zaszumi, żeby mi mm, nie zaszumił tego, co mówię, ten deszcz cholerny i ta burza! Ej, kto to jest? O, wilk do mnie podszedł. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, come on! Pło! Dobra, lepiej będzie z miecza. Papa! Poleciał niczym Adam Małysz. Eee... No dalej, ja chcę jakąś ruinę. Dobra, pójdziemy najwyżej tędy. Um... Wczytywanie obszaru. Oj, coś tam widziałem, jakieś ruiny chyba. Poczekajcie, zaraz się przekonamy. E, tak, dobrze mówiłem. Ruiny, jak ja kocham ruiny. Także pójdziemy. O, cholerka, ta burza mnie po prostu wkurza. Dobra, wchodzimy na górę. E, zapiszemy sobie. I zobaczymy, co się tutaj znajduje. Dobra, wyciągnę łuk. Eee, chochliki. Chochlik? Czy mi się wydaje? Diablik! Jaki chochlik do cholery? Cholerny diablik. E, to będzie jaskinia właśnie mm, diablików. A diabliki troszkę są, tak jakby to powiedzie-, powiedzieć, mocne. Ale dobra, damy sobie radę. Tylko mam dziewięćdziesiąt pięć strzał, żeby mi e, starczyły te strzały. Gdzie on był? Gdzie on tutaj padł? A, tutaj.